Panie Marszałku, Panie Ministrze, w czasie posiedzenia komisji rzecznik uczniów niepełnosprawnych podnosił, że proponowane zmiany uniemożliwią monitorowanie sytuacji uczniów niepełnosprawnych czy ewaluację indywidualnych programów wsparcia, sygnalizując, że obecnie, jeżeli chodzi o pomoc uczniom niepełnosprawnym, sytuacja jest wysoce niezadowalająca. Sytuacja tak przedstawiona musi niepokoić, ale szukanie rozwiązania problemu, to jest szerszej możliwości udzielania uczniom niepełnosprawnym pomocy, zwłaszcza w uczestniczeniu ucznia w zajęciach rewalidacyjno-wychowawczych organizowanych przez placówkę oświatową, nie może polegać jedynie na zbieraniu danych jednostkowych w bazie systemu informacji oświatowej. Stąd moje pytanie, panie ministrze, czy M E N diagnozuje problem związany z niewystarcza-, niewystarczającą pomocą udzielaną uczniom niepełnosprawnym? To jest raz. Jakie zamierza podjąć działania, by zakres tej pomocy zwiększyć i by, by tę pomoc przede wszystkim także polepszyć? I trzecia sprawa, czy w te działania zostanie także w szerszy sposób, aniżeli to jest na dzień dzisiejszy, aniżeli dotychczas, włączony nadzór pedagogiczny, bo tam jest chyba istota całej sprawy. Dziękuję bardzo.